Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, Szanowni Państwo, mówi Jan Franczak, mówiąc krótko i otwieranie na ekranie, a w ręku mam przesyłkę z niezawodnego wydawnictwa Biały Kruk. Za chwilę się przekonamy, co to jest, a tymczasem przypominam Państwu, że jeśli chcieliby Państwo wesprzeć działalność tego kanału, to mogą to Państwo zrobić finansowo. Pod spodem są linki do dwóch serwisów, Buy Coffee 2 i Zrzutka. Mogą Państwo po prostu postawić mi wirtualną kawkę, jeśli uznają Państwo, że to nagranie na to zasługuje, albo inne nagrania wideo, które są zamieszczane na tym kanale. Może to być malutkie espresso za 10 zł. Jeśli kilka osób taką kawkę postawi, to może będę mógł dokupić za jakiś czas kolejny sprzęt po to, żeby ten program był bardziej profesjonalnie robiony. A teraz otwieramy przesyłkę, a na końcu powiem jeszcze o innych sposobach wsparcia działalności tego kanału. I proszę Państwa, cóż my tutaj mamy? Cóż my tutaj mamy? Jestem bardzo ciekaw. Będzie trochę chyba hałasu przy otwieraniu tego. O, tak. Inaczej się nie da. No dobrze. Ściągnęliśmy jedną taśmę, ale to jeszcze nie koniec, więc może teraz tutaj spróbujmy. I odłóżmy taśmę na bok. I już proszę Państwa, już otwieramy. I proszę Państwa, mam przed sobą kolejną książkę pani Jolanty Sosnowskiej i Adama Bujaka, więc można się spodziewać pięknych zdjęć i też niebanalnych treści. Największy z rodu Polaków. Największy z rodu Polaków, czyli mamy też kolejną książkę tej autorki i mam też dedykację od pani Jolanty Sosnowskiej. Bardzo, bardzo za tę dedykację dziękuję. Już na początku pięknie książka ilustrowana. Jest to zatem kolejna książka o Janie Pawle II, tej autorki. Bardzo dobrze, że się ukazuje. Nauczanie Jana Pawła II jest nam szczególnie w tych podłych czasach potrzebne. No niestety Polska, że tak powiem, porzuciła nauki Jana Pawła II, a na dodatek jeszcze Ludzie, którzy nie są naprawdę godni, żeby mu sznurowadła zawiązać u butów, szkalują go w sposób ohydny. O, to myślę jest dobry komentarz do tego, co się w Polsce obecnie dzieje. Piękne i wzruszające zdjęcie Bujaka, wybitnego fotografa. Może jeszcze kolejne zdjęcie i jeszcze pozwolę sobie pokazać kolejne. Może jeszcze jakieś. O, proszę tutaj. Takie właśnie tłumy, jak tutaj widać, przychodziły. Nie wiem, czy to jest z Polski, ale tak, z Polski. Nieprzebrane rzesze wiernych podczas modlitewnych spotkań z papieżem Polakiem w Zakopanem. Tak, takie tłumy przychodziły na spotkania z Janem Pawłem II, a dzisiaj się tego wybitnego Polaka i wybitnego też papieża tak w tak straszliwy sposób szkaluje. No niestety też padają niewybredne ataki ze strony <clears throat> katolików, nie tylko tych, którzy od wiary odeszli lub są po prostu obojętni, czy są ateistami, ale też ze strony katolików tak zwanych tradycjonalistycznych. Ja rozumiem krytykę, sensowną krytykę, ale co innego, jeśli tacy ludzie używają po prostu inwektyw. To już wtedy trudno mi to uznać za szczerą krytykę i chęć jakiegoś dobra. Ale przeczytajmy może jeszcze piękne zdjęcie w ogóle też tutaj. Piękne zdjęcie i też myślę, że każdego, kto pamięta tamte spotkania z Janem Pawłem II, to zdjęcie musi też w szczególny sposób wzruszać. Piękna okładka. Przeczytajmy może, co też wydawnictwo pisze o tej najnowszej książce. Przekazujemy egzemplarz recenzencki najnowszego dzieła. OK. Jest to bogato ilustrowana pamiątkowa książka wydana w 20. rocznicę śmierci świętego Jana Pawła II.
I jest ona wzruszającą opowieścią osnutą wokół znakomitych zdjęć mistrza fotografii Adama Bujaka, naocznego świadka świętości Jana Pawła II. To nie tylko wyjątkowa biografia, ale także ilustrowana opowieść o jego misji, duchowości i miłości do Polski. Narracja o Janie Pawle II zmieniła się od chwili jego śmierci diametralnie. Kiedyś za życia doceniany, podziwiany i szanowany, dziś jest atakowany, zwalczany i obrażany. Tymczasem największym z rodu Polaków nazwano Jana Pawła II już na początku jego pontyfikatu. Określenie to upowszechniło się i powtarzane było przez wielu, nie tylko zwykłych ludzi, ale i media czy polityków, nawet tych, którzy dzisiaj go zwalczają. Tym bardziej więc dzisiaj, kiedy jest to wyrazem płynięcia pod prąd, kiedy zachwyt i podziw wobec papieża Polaka są nawet oznaką cywilnej odwagi i niezłomności, nie unikajmy przypomnienia, że święty Jan Paweł II naprawdę jest największym z rodu Polaków. Odwołujmy się do tamtych wydarzeń i przeżyć, by również potomni mogli przekonać się o wielkości i świętości Jana Pawła II. <clears throat> I proszę Państwa, tak, ci politycy, którzy kiedyś przed nim klękali, wprowadzają ustawy, wprowadzają prawa, które są sprzeczne z nauką Kościoła. Niektórzy właśnie z tych polityków go atakują, ale też, co nie wiem, czy nie jest gorsze, ci politycy, którzy może niekoniecznie oficjalnie go atakują, ale postępują wbrew naukom tego wielkiego człowieka, wielkiego papieża, cytują go, przytaczają albo sugerują, że Jan Paweł II poparłby to lub tamto. Taką sytuację też mamy, to się też dzieje i proszę Państwa, no cóż, jeszcze jedno zdjęcie może. Naprawdę widzę, że jest tutaj masa pięknych zdjęć Adama Bujaka, pięknych fotografii i jest to książka, którą na pewno warto wziąć pod uwagę. O, może jeszcze jedno zdjęcie, piękno liturgii katolickiej. Osobiście bardzo lubię msze, na których używa się kadzidło. Ogromnie Państwu dziękuję <clears throat> za uwagę i przypominam, że jeśli chcą Państwo wesprzeć promocję dobrej książki katolickiej, konserwatywnej, a także takiej, w której można znaleźć prawdę, dobro i piękno, to mogą to Państwo oprócz dofinansowania tego kanału zrobić to polubieniami, subskrypcjami, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. A przypominam, że naszym celem w tym roku jest osiągnięcie minimum 3000 subskrypcji.
W tej chwili troszkę zaczynam być pesymistycznie raczej nastawiony, ale zobaczymy, może to się zmieni, bo ten przyrost nowych subskrybentów jest troszeczkę powolny. Nie wiem, czy to taki początek roku, czy jakaś inna sprawa, ale zobaczymy. Chciałbym osiągnąć przynajmniej te 3000 subskrybentów. Mam nadzieję, że jest dużo więcej potencjalnych czytelników dobrej książki konserwatywnej, katolickiej i po prostu takiej, w której można znaleźć, jak już powiedziałem, dobro, prawdę i piękno. I mogą Państwo też wesprzeć ten kanał komentarzami. Im więcej komentarzy, tym lepiej. To też się przyczynia do tego, że ten kanał jest lepiej widoczny w sieci. Mogą Państwo wreszcie wesprzeć ten kanał, udostępniając linki na innych portalach społecznościowych, po to, żeby inni też poznali materiał, który się na przykład Państwu spodobał. I z góry dziękuję za takie działania, bo to pomaga przyciągnąć też nowych widzów. A jeśli Państwo mają jeszcze jakieś sugestie, co mógłbym zrobić, w jaki sposób mógłbym przyciągnąć więcej widzów, to proszę oczywiście o zamieszczenie też komentarza. Jedną z takich dobrych rad było to, żebym robił shorty, do których wcześniej zapatrywałem, podchodziłem sceptycznie, szczerze powiedziawszy nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi z tymi shortami, a po raz kolejny chyba już dziękuję tej osobie, która to zasugerowała, bo faktycznie te shorty przyciągają też kolejnych subskrybentów. I dziękuję za te subskrypcje i proszę o więcej. I to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem.